Elif tysiąc dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, streszczenie odcinka. Oszukiwanie nie popłaca, a kłamstwo ma krótkie nogi. Dobitnie przekona się o tym w najbliższym odcinku mały Emirhan. Co się wydarzy? Sprawdź streszczenie kolejnego odcinka Elif. Co czeka Melek, która musiała wrócić do więzienia? Przed nami kolejny tydzień z serialem Elif. Kimet w tysiąc setnym roku. Odcinku próbuje uniemożliwić Asli kontakt z chorą Elif. Nagłe pojawienie się Humejry niweczy jej plan. Humejra ma żal do ciotki, że ta ukryła przed nimi chorobę dziewczynki. Kerem przypadkiem słyszy rozmowę Asli i Elif. Wpada mu w ucho wzmianka o Mahirze. Pomiędzy Keremem a Asli dochodzi do ostrej wymiany zdań na temat Melek. Tureckie seriale. Elif odcinek tysiąc setny rok. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w serialu, dwudziestego dziewiątego listopada. Tymczasem Melek po raz kolejny sprzeciwia się niesprawiedliwym rządom Fidan. Współwięźniarki są pod wrażeniem odwagi Melek. Upokorzona Fidan z niecierpliwością wyczekuje dalszych instrukcji Kimet. Limen dogadza Emirhanowi, a chłopiec coraz bardziej się rozbestwia. Safak sprawdza wyniki egzaminów. Okazuje się, że Emirhan wypadł bardzo słabo. Safak ku swojemu niedowierzaniu odkrywa, że chłopiec ukradł mu klucz z odpowiedziami, ale pomylił przedmioty. Po rozmowie z pasierbem, głęboko zawiedziony Safak stawia chłopcu najniższą ocenę. Emirhan czuje się skrzywdzony. Na antenie T V P emitowany jest już ostatni sezon Elif. Melek i Elif uciekły ludziom Terykę i zaczęły nowe życie. Widma przeszłości nie do końca je opuściły. W ich życiu pojawiła się Asli, która zaczynała jako nauczycielka Elif, a dziś jest asystentką Kerema.
W domu Masid zamieszkała jej siostra, Kimet, Ozlem Savas, która ponad trzydzieści lat temu uciekła z ukochanym i nie kontaktowała się z rodziną. Teraz chce się zemścić za to, co wydarzyło się w przeszłości i ukryć przed Masid, kim naprawdę jest jej dawna służąca. Elif, o czym jest serial? Melek pracowała jako służąca i zaszła w ciążę z synem bogatych pracodawców. Nie mówiąc ukochanemu o ciąży, odeszła z pracy. Kinen, przekonany, że kobieta go porzuciła, po pewnym czasie ożenił się i założył rodzinę. Tymczasem Melek urodziła córeczkę. Związała się z brutalnym pijakiem i hazardzistą, który postanowił sprzedać Elif gangsterom, by spłacić długi. Melek musi uciekać wraz z dzieckiem. Jej dawna koleżanka potajemnie zabiera Elif do domu jej biologicznego ojca. Elif odcinek tysiąc setnego roku. Poniedziałek, dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, o godzina czternasta w T V P jeden. Sprawdź streszczenie odcinka.